Na polu ładowarkę JCB 530 na 70, dwa rozrzutniki Tytan 10-tonowe. Ciągniki mamy Claas i Ares, ten Claas to jest 125 koni, Renówka jest 110 koni. I dają sobie radę spokojnie. Tam co innego może by był gdzieś teren taki bardziej pagórkowaty, ale tutaj bez problemu, nie?
Jaką kwotę tutaj trzeba wydać na to, żeby taką usługę zamówić u siebie?
No godzina na dzień dzisiejszy kosztuje 670 zł.
Okej, czyli liczycie to tutaj od godziny, a nie od wywiezionego na przykład rozrzutnika, coś takiego?
Na godzinę, usługa na godzinę.
No dobrze, mamy wywóz obornika. Jakie jeszcze poza tym usługi u Was można zamówić? Jak to wygląda?
U nas może, jak mówiłem, no wywóz obornika, wywozimy gnojowice, siew kukurydzy, później oprysk też, ewentualnie jeśli ktoś jest, też mamy opryskiwacz ciągniony. No i uprawa, orka, te rzeczy podstawowe, choć coraz mniej tego jest, ale też są jeszcze, jest zapotrzebowanie na tą usługę. No i wiadomo, już żniwa, przechodzimy do żniw, to żniwa kombajny, zbiór prasy zwijające, jesień to są sieczkarnie, mamy Claas Jaguar, później zbiór kukurydzy na ziarno, suszenie kukurydzy.
Czyli tak naprawdę cały rok coś się dzieje.
Tak, dokładnie, cały czas w tej chwili jest zapotrzebowanie na to.